Hej, witaj na kanale Tarocistki Iris. Miło, że wpadłeś, miło, że jesteś, miło, że zostaniesz. Zobacz, ładuję sobie energetycznie szybko moje karty pozytywną energią i teraz wybieram trzy karty. Trzy karty dotyczące Twojej miłości, co może wystąpić dzisiaj w Twojej miłości, jaka energia, zobaczymy zaraz sobie. Pierwszą kartę, drugą i trzecią wybieram. Wybierz sobie ta, która najbardziej Cię przyciąga. Pamiętaj, że każda ma inną energię i nie każda będzie ze sobą współgrała. Pierwsza, druga, trzecia. Daj sobie chwilę, wybierz. Jeżeli jest to karta numer jeden, dzisiaj będziesz przeżywać pewne poprzednie żywioły, będziesz wracać do tego, co było, nie potrafisz się od tego odciąć, cały czas będziesz to przeżywać. Jeżeli natomiast jest to karta numer dwa, w Twojej miłości pojawiają się nowe wizje, nowe możliwości, podchodzisz do tego na nowo, otwierasz się, cieszysz się i radujesz się, bo postępujesz po prostu z czymś zupełnie, zupełnie nowym. Przy trójeczce, mój drogi, jeżeli wybrałeś, zwracaj się do swojego wnętrza, bo tak naprawdę Twoje wnętrze podpowie Ci, co w tej miłości powinieneś zrobić, co powinieneś zmienić i co naprawdę może Ci pomóc. Dziękuję, że ze mną jesteś, że subskrybujesz mój kanał. Zapraszam Cię serdecznie do dalszego obserwowania, do tego, byś ze mną był. Życzę Ci cudowności i niech Twoja miłość zakwitnie. Pozdrawiam!